Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem Wojtek, a to jest już kolejny odcinek z serii, której robię składy. To jest skład z Ligi Hiszpańskiej, a tak naprawdę tylko z Realu i Barcelony, jakbyście dobrze zauważyli. I tak, na ataku Messi, potem Ronaldo i Bale. Neymara tak wycofałem, bo chciałem go mieć w swoim zespole, ale nie wiem, czy tak by nie było chyba lepiej. Tak, tak by było lepiej. Więc tak, Messi, Ronaldo, Neymar. Tak. Potem Bale, Modric, Suarez. Suarez i Bale są wycofani, bo chciałem też ich mieć w swoim zespole. I wszyscy mają chyba, nie, Messi ma. Ej, czemu on ma tylko dwa chemistry? Przecież ma tutaj dwa zielone. Nie rozumiem tego, dobra. A on ma 9, ma wszystko zielone. Dobra, chyba tego nie rozumiem. Więc tak, Modric, rozgrywający główny. Bale, Suarez. No, bo chciałem ich mieć, bo patrzcie, ile ma Suarez strzelania, w sumie Ronaldo też. Ale ile on ma strzelania, ile ma driblingu. W sumie Ronaldo ma wszystko lepsze. Oprócz podawania i psychicznych i DBC. I ma lepszy ten. Ale dobra, Bale, Marcelo, Mascherano, Bravo, Pique, Alba. I on kosztuje prawie 12 milionów. Więc dobrze, to by było na tyle. Zapraszam Was do subskrybowania, komentowania i łapkowania. Więc tak, do następnego. Cześć!